Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Już dawno też nic nie nagrywałem. Był bardzo długi przestój. Czekałem tutaj na rozwinięcie się pewnego tematu, który być może już wkrótce oczywiście się rozwinie. A póki co dzisiaj taki krótki odcinek z prezentacji gołębnika i gołębi młodych, które w tym gołębniku właśnie się znajdują. Przejdziemy do tego gołębnika. Zaprezentuję Wam 48 sztuk gołębi, które chciałbym, moi drodzy, żeby wzięły udział w zawodach w tym roku. A co się oczywiście z tego wyłoni, to zobaczymy. Także znajdujemy się właśnie w gołębniku gołębi młodych. Mamy tutaj na pierwszym froncie pięknego gołąbka z Rajmundów Hermesów ciemnego. Jest to jeden z najstarszych gołębi odsadzonych w tym roku do gołębnika młodych gołębi. A tutaj właśnie posilają się obecnie cała reszta stada gołębi młodych. Postanowiłem usunąć z gołębnika słomę. Jest czysta podłoga. W zasadzie już taka czysta nie jest, no bo oczywiście już 4 dni temu było sprzątane, więc już na pewno troszkę narobiły, napaskudziły te moje łobuzy. Ale ogólnie chciałbym sprawdzić i chcę sprawdzić i przetestować, jak to będzie się odbywało, jak to będzie wyglądać, gdy będzie po prostu zamiast tej ściółki, zamiast słomy, zamiast zrębek, jak będzie czysta podłoga. Na razie spisuje się to dosyć fajnie, nic nie widzę, żeby się tam coś działo. Oczywiście troszkę się kurzy, to jest logiczne. Ten gołębnik ogólnie jest bardzo, bardzo suchym gołębnikiem. Muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, że nie ma tutaj w tym gołębniku takiej wilgoci, jaka występuje w gołębnikach gołębi starych, gołębnikach lotowych i gołębnikach rozpłodowych. Oczywiście ta wilgoć pojawia się wtedy, kiedy wiadomo, kiedy jest deszcz, kiedy pogoda i aura na zewnątrz no niezbyt ciekawie sprzyja i pojawiają się deszcze i jest cały czas po prostu pogoda bardzo, bardzo <clears throat> paskudna. W tym roku do gołębnika gołębi młodych sprowadziłem 16 sztuk gołębi z zewnątrz. Są to gołębie mojego dobrego kolegi, z którym współpracuję, jeżeli chodzi o gołębie pocztowe, już od wielu lat, od kilku lat. Także te gołębie tutaj zostały sprowadzone. Duża część gołębi, jaka tutaj zasiedliła ten gołębnik, to są to gołębie po prostu z gołębników rozpłodowych. Mianowicie tutaj z tych ciemnych, nakrapianych gołębi ze żółtymi znacznikami są to gołębie Ardeny w krzyżówkach. Ardeny w krzyżówkach z gołębiami od hodowcy z Niemiec. Tutaj wszelkie informacje pod filmem będą zamieszczone dotyczące tych, kurde, właśnie ptaków, <laughs> jak powiedziałem, jak Ferdek, tych, kurde, ptaków. Także tak to, moi drodzy, wygląda. I oczywiście gołębie teraz są trenowane tylko na oblotach i zauważyłem, że w tym roku <clears throat> te gołębie trochę później po prostu zaczęły być oblatywane i teraz tak po prostu nie ma, no nie dzieje się tak jak rok temu, gdzie gołębie mi po prostu zaczynały już na przykład w czerwcu, pod koniec czerwca bardzo daleko odchodzić od gołębników. W tym roku to się tak nie odbywa. W tym roku zauważyłem, że gołębie sobie latają tutaj bliżej gołębników, a bardzo, bardzo sporadycznie odchodzą gdzieś dalej. Wydaje mi się, że jest to dobre, dlatego że <clears throat> no, moim zdaniem gołębie mają latać na treningach, mają latać na lotach, a do czasu lotów oczywiście ten gołąb musi nabierać masy, musi się budować. Oczywiście chodzi o masę mięśniową. No i taki trening lekki na oblocie, nie wymuszany żadnymi flagami ani niczym innym. Jest to, moi drodzy, taki naturalny sposób oblatywania gołębi, trenowania i wydaje mi się, że taki sposób jest na razie najlepszy. Teraz gołębie dostają karmę dietetyczną, Super Dietes i dietę Junior z małą ilością pszenicy. Dostają tą karmę, ponieważ chcę je troszkę właśnie, no chcę po prostu gołębie troszkę rozbudować. Tam w tej karmie również są małe groszki takie, które mają dużą zawartość białka i tutaj właśnie, żeby tutaj zbudować te gołębie troszkę pod kątem masy, chciałem właśnie to tak zrobić, żeby teraz one jadły taką karmę, a później już jak zaczną się pierwsze treningi, przejdziemy na dietę booster i taką dietę specjalną junior proteinową, która właśnie będzie miała na celu no po prostu budowanie formy, już takiej typowo formy lotowej dla tych gołębi właśnie młodych. Oczywiście ja to jestem, tak jak większość z Was na pewno wie, amatorem, jeżeli chodzi o lotowanie. Nie wychodzi mi to zbyt dobrze. Tutaj też oczywiście, jak we wcześniejszych filmach ktoś obserwował, we wcześniejszych filmach występowała u mnie choroba. Ta choroba była spowodowana tym, że wlazła mi do gołębnika Samica, która <clears throat> była strasznie zarobaczona, to spowodowało, że zarzutowało to, że tak powiem, i zaraziła mi po prostu ona, ta samiczka, resztę stada i tutaj wynikła bardzo, bardzo straszna po prostu infekcja robaków, którą oczywiście udało mi się pokonać. Gołębie na początku dostawały ronidazol, <clears throat> potem w dalszym etapie zostały dokładnie odrobaczone, co skutkowało tym, że teraz te młode z drugiego, z trzeciego lęgu są bardzo fajne. Tutaj mamy dwa gołąbki, które były świeżo z Rajmunda Hermesa odsadzone. Tu jest ten gołąbek pstry. To jest jeden gołąbek. Możecie zobaczyć, że te gołąbki są bardzo fajne, w bardzo dobrej formie. No i tutaj jest jego braciszek, drugi gołąbek. Jeszcze mają taki meszek delikatny na głowie, nie wiem, czy to widać. Także te gołąbki tutaj zostały po prostu najpóźniej odsadzone, ale one już sobie wychodzą na dach, oblatują sobie tutaj przy dachu. Oczywiście nie odchodzą daleko, ale już tutaj są tutaj po prostu oblatane i fajnie to zaczyna się wszystko klarować. Te gołębie młode, mam nadzieję, w tym roku no, będą lotowane i zobaczymy, czy pokażę klasę. To wszystko oczywiście zależy od tego, jak wyklaruje się moja kwestia pracy. No i tutaj też będę musiał zainwestować w nowe kosze, czy też po prostu odkupię od kolegi jakieś używane, ale w lepszym stanie, bo moje się już po prostu rozwaliły. No i trzeba to po prostu tak zrobić, żeby było dobrze, a żeby było na pewno lepiej niż rok temu. Chcę, żeby ten wynik w tym roku był zdecydowanie, zdecydowanie lepszy. Tutaj gołąbki, o których wspomniałem, a które sprowadziłem do hodowli, to gołębie z różnych linii. W zasadzie są tutaj gołębie i z Fineke 5000, są tutaj gołębie jansenowskie, są tutaj gołębie, są dwa gołębie również po gołębiach od Marcina Kapinosa, o ile dobrze pamiętam imię, w każdym razie bardzo dobry hodowca. Są to gołębie po gołębiach, które odkupił mój kolega, od którego również posiadam te 16 sztuk. Te gołąbki <clears throat> tutaj już regularnie fajnie wychodzą, fajnie się oblatują, fajnie trenują i miejmy nadzieję, że już w tym roku będą te loty na pewno lepsze <laughs> niż rok temu, aczkolwiek tak jak mówię, jestem amatorem w tej kwestii. Z tym, że w tym roku już całkowicie poddałem się woli mojego wspólnika, <clears throat> z którym współpracuję i tutaj już nic nie robię na własną rękę w tej hodowli. Wszystko, co robię, konsultuję z kolegą i po prostu wszystko, co on każe mi robić, ja wykonuję wiernie, jak piesek, żeby to miało ręce i nogi, a żeby nic nie robić też na własną rękę, ponieważ tak jak mówię, w lotowaniu nie jestem specjalistą. Zobaczymy oczywiście, jak to wszystko się tutaj w tym roku wyklaruje. Tych gołębków jest tutaj 48 sztuk. Nie zgubiłem na oblocie żadnego gołębia od samego początku oblatywania, z czego jestem bardzo zadowolony, bo w tamtym roku 11 gołębi, 11 gołębi albo 8 gołębi, dokładnie nie pamiętam, trzeba by było we wcześniejszych filmach to przestudiować i prześledzić, ale około 11 gołębi straciłem na oblotach, także coś było nie tak z tymi gołębiami. One, tak jak mówię, <clears throat> w tamtym roku odchodziły mi bardzo daleko od gołębnika, leciały na Czechy, w kierunku Czech i po prostu dopiero po 2-3 godzinach przylatywały. Nie jest to dobre, tak jak sugeruje mi mój kolega, o który mnie instruuje w tym roku w lotach i w prowadzeniu tych gołębi młodych. Nie jest to dobre, ponieważ gołąb w tym czasie do czasów pierwszych treningów, do czasu pierwszych lotów musi nabrać masy mięśniowej, musi nabrać doświadczenia i musi być pewny tego, że wie, gdzie znajduje się jego gołębnik. Nie może to wyglądać tak, że w tym okresie, powiedzmy od końca maja czy czerwca, gołębie już zaczynają tak intensywnie trenować i po prostu tak jak sportowiec, który zaczyna za szybko trenować, może się w trakcie tych treningów po prostu wypalić i wtedy ta forma zaczyna powoli wygasać <clears throat> i gołębie zamiast na lotach pokazać swoją klasę, są wygaszone i wtedy te gołębie po prostu nic nie są w stanie nam pokazać. Tak to po prostu wynika z doświadczeń mojego kolegi, który regularnie oczywiście zdobywa bardzo dobre, bardzo klasowe wyniki w lotach tylko i wyłącznie gołębi młodych. Specjalizuje się w tych lotach, nie lotuje gołębiami starymi, dlatego że ma też problemy zdrowotne i jest jedynie po prostu przygotowany na to, że w trakcie lotów gołębi młodych jest w stanie te 6 lotów po prostu odbyć bez jakiegoś tam specjalnego wysiłku, a wyniki, moi drodzy, ma naprawdę bardzo dobre. Także taka krótka dzisiaj tutaj prezentacja. Są tu naprawdę bardzo ładne gołębie z Finekę 5000. Tutaj mniej więcej chyba to jest ten jeden gołąbek z tej linii. Tutaj tych gołąbków jest troszeczkę więcej oczywiście. To są przeważnie te wszystkie białolotki, aczkolwiek tutaj są też gołębie z Van Loon. Akurat ten gołąbek to jest Van Loon z tych moich gołębi Także akurat też są białolotki Van Luny. Są też, jest tu jeden białolotek 29-29 z gołębi Wanki. Białolotek również. O, tutaj go mamy. Jest to krzyżówka Wanki razy Team Brzozowscy. Mam takiego swojego pupila, dużego giganta, po którym właśnie wyszły mi dwa takie gołąbki. Tu jest jeden z nich. Drugi jest troszeczkę jak gdyby bardziej biały. Może to jest nawet właśnie ten gołąbek tutaj. Ma więcej białego i na głowie, i w lotkach. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Gołębie na dzień dzisiejszy z tych starszych gołębi wymieniły piątą lotkę maksymalnie. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Niektóre oczywiście z tych młodszych wymieniają drugą i trzecią, ale maksymalnie mają wymienioną piątą lotkę. Obserwuję to bacznie, bacznie też to zapisuję, notuję, tak żeby to po prostu mieć na uwadze, bo są to bardzo ważne kwestie w tym właśnie, aby podczas lotowaniu wiedzieć, ile jaki gołąb ma tych lotek wyrzuconych. Tu widzę, jeden złamał pióro w ogonie. Nie wiem, jak to się stało. Troszkę mu je usuniemy. Nie ma problemu, odrośnie. Sterówka jedna w ogonie to nie jest żadna strata. Także tak to wygląda. Tutaj gołąb Raimund Hermes, płowy Duńczyk, samczyk razy Vandenabele. Nazywam go Prostak. Dlaczego Prostak, moi drodzy? Dlatego, że coś temu gołąbkowi stało się w ogon. On jest ładnie wyrośnięty, ładnie zbudowany gołąb, sportowa taka sylwetka, ale coś stało się z jego ogonem, że podczas lotu ten ogon nie jest po prostu, jak to się mówi, nie robi się wachlarzowaty podczas lotu, także gołąb po prostu cały czas leci jak gdyby z tym ogonem złożonym, nie umie korygować, że tak powiem, bardzo tego lotu i dlatego też po prostu no, nazwałem go prostak, bo ten ogon ma cały czas taki prosty i nie rozkłada go podczas po prostu lotu. Może to uda się zademonstrować, kiedy go puszczę. O, właśnie o to chodziło. Tak jak inne gołębie przelatują, czy też zmieniają siodełko, mają ten ogon taki w formie wachlarza, to ten gołąbek tego ogona nie umie, że tak powiem kolokwialnie, rozczapierzyć i cały czas ma prosto ten ogon, <laughs> dlatego nazwałem go prostak.
Mimo tego gołąb ma bardzo dobrą budowę, upierzenie fajne, gładkie, miękkie. Zobaczymy, jak będzie spisywał się na lotach. Nie skazuję, moi drodzy, gołębi na jakieś tam po prostu usuwanie, kiedy widzę, że są to gołębie po dobrych parach, po dobrej linii, tylko po prostu daję szansę każdemu gołębiowi dorosnąć, wychować się, a dopiero później oczywiście ta naturalna selekcja, którą oczywiście pokaże kosz, zdecyduje, czy ten gołąb odpadnie, czy też utrzyma się w mojej hodowli. Są tutaj też również przedstawiciele innych linii. Tu akurat z tych sprowadzonych gołębi muszę powiedzieć, że nawet nie mam pojęcia, z jakiej linii to jest gołąbek, ale bardzo ładny, bardzo ładna budowa, zbudowany, wyrośnięty. Są to gołębie właśnie sprowadzone od tego mojego kolegi. Prezentują się kapitalnie. Tych gołębi jest tutaj więcej. Jest ich ogólnie 18, ponieważ jeszcze dwa gołąbki na koniec dostałem. Jest piękny, czarny białolotek z takich gołębi naprawdę już klasowych z rozpłodu. Ta hodowla moja w tym roku została naprawdę silnie, silnie, że tak powiem, wzmocniona po prostu tymi gołębiami. No i dużą, bardzo dużą rolę odgrywają tutaj gołębie, właśnie gołębie, te po prostu ardeny, które mają żółte znaczniki. Tych gołębi jest tutaj troszeczkę więcej. Tutaj jest też niebieski gołąbek z tych ardenów prawdopodobnie. No i tutaj mamy już kolejnego, tu kolejnego przedstawiciela, mojego agresorka. Te gołębie powinny pokazać już naprawdę dobrą, dobrą klasę, aczkolwiek są to gołębie na długi dystans. Niemniej jednak w krzyżówkach z gołębiami Morsnowski z Niemiec, od hodowcy takiego, który lotował w Niemczech, a przez mojego dobrego przyjaciela, kolegę Zenka, sprowadzane właśnie od tego hodowcy, z tych gołębi i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Te gołębie mają bardzo fajną budowę, ogon w jedno pióro, jak to się pospolicie nazywa, lotki fajne, sztywne, nic niełamliwe. Super są te gołębie, naprawdę zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości na lotach, bo opinia i ocena gołębi może być fajna, ale wszystko, oczywiście wszystko weryfikuje kosz. To, moi drodzy, chyba tyle dzisiaj, ponieważ już za chwileczkę też będę musiał zbierać się do pracy, a tak jak wspomniałem wcześniej, to, że gołębie wyglądają ładnie, czy są dobrze zbudowane i wypierzone, to jeszcze naprawdę nic nie znaczy. Musi to wszystko zweryfikować kosz, loty gołębi, treningi i zobaczymy, ile z tych gołębi po lotach zostanie. Tak jak mówię, tutaj u mnie na tej hodowli działkowej, rekreacyjnej zawsze były problemy z wilgocią, zawsze były problemy z chorobami. Trudno jest gołębie przypilnować, żeby nie latały i nie jadły ślimaków, które są skażone trutką. Także często te gołębie są podtrute. Kwestia kontrolowanych oblotów i pilnowania tych gołębi jest tutaj w moim przypadku niemożliwa, ponieważ mam różne godziny pracy i nie jestem w stanie, że tak powiem, regularnie, tak jak powinno to wyglądać, o stałych porach oblatywać i trenować gołębi starych. I po prostu niestety czasem bywa tak, że gdzieś przygodnie zjedzą jakiegoś ślimaka, który jest skażony i potem wyłaniają się jakieś tam choroby. Ale opanowaliśmy oczywiście sytuację. Sytuacja została opanowana i wszystko teraz wróciło do normy. Gołębie młode, jak widzicie, są w dobrej formie. Każdy gołąbek ma pięknie zabieloną woskówkę. Oczywiście o tych najmłodszych gołębiach nie wspomnę, odsadzonych, ponieważ one to jeszcze tej woskówki takiej super zabielonej nie mają, ale myślę, że to kwestia czasu, aż wszystko to się wyklaruje. To tyle, moi drodzy, na żywioł dzisiaj, bez montażu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę udanego sezonu na gołębie młode i dużo pucharów, i dużo zdrowia, i samych sukcesów, i nie tylko hodowlanych, jak również też prywatnych w życiu. Szanujmy się, kochajmy się, łączy nas wspólna pasja. Bądźmy dla siebie życzliwi, mili, żeby ta pasja łączyła, a nie dzieliła i nie wywoływała konfliktów, tak jak to ogólnie się często przejawia właśnie w tym sporcie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dobry lot i życzę udanego dnia, udanego wieczoru i do zobaczenia wkrótce.